Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na konferencji prasowej tutaj w powiecie kamiennogórskiej, w mieście Kamienna Góra. Razem ze mną jest pan starosta Jarosław Gęborys. I szanowni Państwo, chciałem poinformować o dobrych rzeczach, a mianowicie zostały rozstrzygnięty nabór z takiego programu Polski Ład na Zabytki i także tutaj środki popłyną już niebawem do powiatu kamiennogórskiego. Powiat kamiennogórski to prawie 1 200 000 złotych na 5 projektów, które zostało zgłoszone. Także miasto Kamienna Góra otrzymało 650 tysięcy na dwa projekty obiektów zabytkowych, jak również gmina Marciszów, która otrzymała na 4 projekty, 4 wnioski. Tym razem Marciszów poprawnie te wnioski złożył i te środki popłyną. I chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim samorządowcom na ręce tutaj stojącego obok mnie pana starosty Jarosława Gęborysa, że o te środki zabiegają i te środki po prostu, jeżeli zabiegają, to otrzymują. Nie wszystkie gminy, oczywiście nie wszystkie powiaty w skali Polski otrzymały te dofinansowanie, ale będzie nabór uzupełniający, już niebawem ogłoszony, to zapowiedział pan premier Mateusz Morawiecki. I w tym naborze uzupełniającym także będzie można startować i mam nadzieję, że ci, którzy nie dostali, jeżeli złożą poprawnie wnioski, no to będą mieli szansę i to dużą szansę, aby dostać, bo takie jest założenie tego projektu Polski Ład na Zabytki, że chcemy, aby każda gmina, każdy powiat mniejsze lub większe środki otrzymał, bo wszędzie mamy zabytki i chcemy, aby te środki trafiły także do tych małych gmin, bo tam też są czy kościoły, czy kamienice, czy jakieś pałace, zamki, które są warte do wsparcia przy remontach. A tutaj my na Dolnym Śląsku, to mogę powiedzieć, mamy wyjątkową sytuację, bo nasycenie tymi zabytkami po Małopolsce na Dolnym Śląsku jest drugie w Polsce, stąd sporo środków na Dolny Śląsk poszło i myślę, że w tej dogrywce, gdzie będzie jeszcze 800 milionów złotych, mam nadzieję, że lada chwila będzie ten nabór ogłoszony Będą także gminy i powiaty mogły startować. Ale szanowni Państwo, trwa nabór na Polski Ład dla gmin popegeerowskich do końca miesiąca. Tam też gminy i powiaty będą mogły składać swoje wnioski, po dwa wnioski. Trwa nabór na strefy ekonomiczne i myślę, że lada chwila będzie ogłoszony także kolejny nabór na Polski Ład, taki ogólny, z którego gminy i powiaty bardzo mocno korzystały. A więc tych środków jeszcze w przeciągu kilku najbliższych tygodni będzie można pozyskać naprawdę bardzo dużo. I to jest jedna kwestia. A druga kwestia to jest kwestia wsparcia samorządów, jeżeli chodzi o wydatki bieżące, bo to dzisiaj samorządy bardzo mocno podnoszą, że o ile mają środki na inwestycje, bo jednak ten Polski Ład bardzo mocno przekazał środki na różnego rodzaju inwestycje i to na inwestycje, gdzie samorządy sami wskazują, na co chcą inwestować, tutaj rząd w żaden sposób nie wskazuje, na co mają inwestować, no to brakują na te wkłady własne z jednej strony, ale z drugiej strony także, jak mi to często samorządowcy mówią, no mamy środki na tą drogę, no ale potem tą drogę trzeba utrzymać, odśnieżyć zimą, oświetlić. I mam nadzieję, że już we wrześniu te środki według algorytmu zostaną dla gmin przeznaczone. Każda gmina i każdy powiat dostanie takie wsparcie na wydatki bieżące. Minimalna kwota wsparcia to będzie 1,5 miliona złotych. Na razie nie chcemy jeszcze ogłaszać tych kwot, chociaż algorytmy są jawne, dlatego że jeszcze jest proces legislacyjny w toku. W przyszłym tygodniu Senat się będzie tą ustawą zajmował. Niestety ona 30 dni przeleżała w Senacie, tak jak to zawsze pan marszałek Grodzki nawet przy najbardziej oczywistych rzeczach to wszystko trzyma. No później będzie pewnie wróciła do Sejmu, potem pan prezydent, pan minister Skuza Sebastian, który odpowiada za budżet państwa, powiedział, że chciałby, aby te pieniądze dla samorządów na wydatki bieżące we wrześniu, i to w pierwszej dekadzie września, znalazły się na kontach jednostek samorządu terytorialnego. Wiem, że po rozmowach z samorządowcami, że oni na te środki bardzo mocno czekają. No gdyby nie ta obstrukcja w Senacie, byłoby to trochę szybciej, natomiast no, trzeba się uzbroić w tą cierpliwość. Na przykład to mogę powiedzieć, że Jelenia Góra ma szansę uzyskać 35 milionów. No to jest prawie 10% ich dochodów własnych, więc to są gigantyczne pieniądze, które znów zasilą samorządy według algorytmu. Tutaj nie trzeba będzie składać żadnych wniosków właśnie na te wydatki bieżące, czyli takie najbardziej elastyczne dochody, na które czekają samorządowcy i wójtowie, i burmistrzowie, i prezydenci miast, i oczywiście zarządy powiatów. Więc te środki będą. Więc myślę, że ta Polska się zmienia.
Bo te środki idą. I jeszcze raz chciałem podziękować panu staroście. Powiat kamiennogórski to jest 5 inwestycji, prawie 1 200 000 złotych. Panie starosto, bardzo, bardzo serdecznie gratuluję tych środków i tego zaangażowania i tego, że pan zawsze tutaj ten los wykupuje, czyli składa dobre wnioski, a później te wnioski przekładają się już na pozytywne rozstrzygnięcia, więc panie starosto, gratuluję. Ale oczywiście tutaj także i miasto Kamienna Góra też dostało 650 tysięcy i gmina Marciszów, no można powiedzieć najwięcej, bo 1 200 000, prawie 1 300 000. A te dwie gminy, czyli gmina wiejska Kamienna Góra i gmina Lubawka, które no nie otrzymały w tym rozdaniu, zachęcam, aby w przeciągu najbliższych dni, gdzie będzie ogłoszony oficjalnie ten nabór, bo to już zapowiedział pan premier Mateusz Morawiecki, aby po prostu złożyły wnioski, bo mają moim zdaniem duże szanse, aby te wnioski otrzymać. Panie starosto.
Szanowni Państwo, ja myślę, że w ogóle warto podkreślić, że to jest pierwszy tego typu program, taki powszechnie w naszym kraju funkcjonujący. I ten nabór na zabytki w ramach rządowego programu Polski Ład to był właśnie taki pierwszy nabór, ogromna pula środków przeznaczona na ten cel, to jest ponad 2,5 miliarda złotych, prawie 5 tysięcy projektów na terenie całego kraju uzyskało dofinansowanie, mniejszych, większych, różnych, ale mówimy o bardzo dużej skali. Do tego trzeba dodać to, co wydarzy się za chwilę, co powiedział pan senator, czyli taki nabór uzupełniający będzie, gdzie znowu kilkaset milionów zostanie przeznaczone. No ale to w skali kraju. Ja się cieszę z tego, bo tutaj pan senator mówił o powiecie i o gminach z terenu naszego powiatu. To trzeba powiedzieć, szanowni państwo, że na teren naszego powiatu, czyli do powiatu kamiennogórskiego, ale też do gmin naszych, ponad 3 miliony 100 tysięcy złotych w ramach tego naboru na zabytki zostało rozdysponowane. Bardzo się z tego cieszę. Samorządy występowały w tym naborze jako taki pośrednik, tak, bo tylko jednostki samorządu terytorialnego mogły składać wnioski i my to ogłosiliśmy, że takie wnioski jesteśmy chętni zebrać tutaj od różnych podmiotów z terenu powiatu kamiennogórskiego. Można powiedzieć, że też tutaj z szefami gmin się podzieliliśmy trochę tymi obowiązkami, więc ponieważ każdy samorząd jakąś ograniczoną ilość tych wniosków mógł złożyć, więc też porozumieliśmy się w ten sposób, że ja składam takie, takie i takie wnioski, ty dla kogoś tam innego i to widać, że to przyniosło jakiś efekt, bo tutaj również, no, tak powiem, nie zaskoczony jestem oczywiście pozytywnie, tak, ale okazało się, że gmina Marciszów więcej środków pozyskała w tym naborze niż powiat kamiennogórski, z czego bardzo się cieszę, no bo takie były wnioski po prostu.
Z tego się cieszę, ale to jest bardzo dobre, szanowni państwo, i warte podkreślenia, że praktycznie większość wniosków, które zostały złożone, bo u nas to, panie senatorze, tak wygląda, że większość wniosków uzyskała dofinansowanie, tak? Czyli więcej uzyskało niż nie uzyskało dofinansowanie. I tutaj ten wachlarz miejscowości, w których te zabytki będą remontowane, jest bardzo szeroki, bo ja mam tutaj rozpiskę całego naszego powiatu i tutaj mamy Lubawkę, Raszów, Opawę, Dolnośląskie Centrum Rehabilitacji i Ortopedii, Chełmsko Śląskie, Kamienna Góra, również tutaj projekt w Muzeum Kamiennogórskim, Kamienna Góra, Kościół Matki Bożej Różańcowej, Marciszów, Sędzisław, Ciechanowice, więc na terenie całego powiatu różnego rodzaju obiekty zabytkowe będą za te prawie 3 miliony, za ponad 3 miliony 100 tysięcy złotych te pieniążki trafią na teren naszego powiatu i zostaną wykorzystane po to, aby te obiekty zabytkowe wyglądały lepiej, cieszyły mieszkańców, turystów, bo to jest wiadomo też to element taki, który wpływa na to, jak to nasze otoczenie wygląda. Bardzo się cieszę. Mamy kolejne pomysły na kolejne wnioski. Jeżeli tylko taki nabór będzie ogłoszony, to na pewno znowu kilka tych wniosków, tyle ile będziemy mogli, to zawsze złożymy, bo zawsze staramy się wykorzystać te możliwości, które mamy i składamy tyle wniosków, ile się da złożyć. I mam nadzieję, że za chwilę też, czy za jakiś czas będziemy mogli Państwa poinformować o tym, że kolejne pieniądze na zabytki na terenie powiatu kamiennogórskiego, gdzie tych zabytków mamy bardzo dużo, tak jak na całym Dolnym Śląsku, mamy tych zabytków bardzo dużo i warto, żeby one były w przyzwoitym stanie i cieszyły po prostu tutaj oczy wszystkich. Bardzo dziękuję za te pieniądze tutaj, za to, że one do Kamiennej Góry przyjdą i cóż, będziemy działać dalej.
A powiat na co konkretnie?
Powiat kamiennogórski, może tutaj poproszę pana senatora o...
Nie, no to może.
A, bo tu jest wypisane, tak, no, to jest renowacja wnętrza kościoła pod wezwaniem świętej Jadwigi w Opawie, konserwacja ambony w kościele filialnym w Raszowie, konserwacja, restauracja obrazów Drogi Krzyżowej w kościele Najświętszej Marii Panny w Lubawce, konserwacja dekoracji sztukatorskich polichromii strefy wejścia głównego kościoła w Chełmsku Śląskim i instalacja przeciwpożarowa w pawilonie 1A Dolnośląskiego Centrum Rehabilitacji i Ortopedii, czyli naszego sanatorium, tak jak to mieszkańcy nazywają, w Kamiennej Górze.
Panie starosto, ten projekt jest dosyć ryzykowny dla samorządu, bo to wy jakby odpowiadacie za rozliczenie, ale za realizację będzie odpowiadał właściciel budynku, który będzie objęty remontem. Ten właściciel musi dołożyć wkład własny, tam jest chyba tylko 2%, ale zawsze to jest, tak.
2%, tak.
Jeśli on coś zrobi źle, to odpowiedzialność spływa na was. Nie boicie się tego, że będziecie musieli ten 1 200 000 oddawać, bo ktoś coś zawali?
Szanowni Państwo, no, takie były warunki konkursu, takie były warunki tego naboru, więc no, można było nie robić nic i kierować się obawami, ale ja mam nadzieję, że wszystkie te osoby w ramach porozumień, z którymi te projekty zostały złożone, no to są osoby odpowiedzialne, które wiedzą, co robią. Tak też się umawialiśmy. Te wkłady są po stronie tych, tak powiem, beneficjentów rzeczywistych tego projektu, więc też jakby no zupełnie po ludzku nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, szanowni państwo, żeby ktoś mając zagwarantowane 98% pieniążków do jakiegoś projektu, no tak powiem, zaniechał jakiejś należytej staranności, aby te 2% do tego dołożyć, no bo to trzeba powiedzieć uczciwie jest prawie nic i rzadko są takie okazje, żeby coś za 2% można było zrobić, więc ja tutaj obaw takich nie mam. Na pewno będziemy wspólnie pracować, żeby te wszystkie pieniążki zostały bardzo dobrze tutaj wykorzystane.
Ja też tutaj potwierdzam, nie ma takiego zagrożenia. Jeżeli akurat tutaj w powiecie kamiennogórskim, no wszystkie wnioski pan starosta złożył na obiekty nie swoje, natomiast w gminach to często są obiekty, które są właścicielem jest dana gmina. Patrz, Kamienna Góra, gdzie wniosek jest muzeum, to jest to przecież jednostka miasta Kamiennej Góry, ale to różnie bywa i ja mogę powiedzieć pełen szacunek dla pana starosty, bo też mógł pewnie szukać jakichś swoich obiektów zabytkowych, a postanowił dać szansę tym obiektom, które no nie są własnością powiatu, a tak jak pan starosta powiedział, zgodnie z tymi wytycznymi, to tylko gminy i powiaty, no i województwa, czyli jednostki samorządu terytorialnego mogły zgłaszać. Mogły zgłaszać swoje wnioski, a mogły zgłaszać oczywiście wnioski tych właścicieli, i czy to prywatnych, czy to wspólnot mieszkaniowych, czy to kościołów, czy to nawet osób no, prywatnych, którzy są właścicielem jakichś pałaców. I to bardzo różnie na Dolnym Śląsku i w Polsce jest. Często samorządy deklarują, że to oni przeprowadzą proces przetargowy. Niektóre samorządy nawet deklarują, że włożą ten wkład własny 2%, bo to są naprawdę niewielkie pieniądze. Więc myślę, że to nie będzie, jeżeli gdzieś jest jakieś niebezpieczeństwo, które ja widzę, to ja mianowicie powiem, że daliśmy tyle środków, że teraz trzeba je sprawnie przerobić, tak mówiąc szczerze, brzydko. Natomiast oczywiście jest ograniczony rynek tych Podmiotów, które będą mogły brać udział w przetargach, dlatego że to muszą być podmioty, które są wpisane do takiego rejestru przy konserwatorze zabytków. Czyli nawet jeżeli gdzieś ktoś będzie chciał robić dach, to może to robić tylko firma, która ma uprawnienia do remontu w obiektach zabytkowych. Ale zabezpieczeniem tego jest to, że jest to program wieloletni i nie trzeba tego zrobić w ciągu 12 miesięcy. Czyli jest czas, żeby te inwestycje rozłożyć w czasie, aby każdy znalazł wykonawcę i aby te środki mogły być wykorzystane, bo taka jest idea. A poza tym w Polskim Ładzie my naprawdę samorządom idziemy jako państwo, czy rząd idzie no już maksymalnie na rękę. Czego przykładem jest choćby miasto Kamienna Góra, która pozyskała w innej edycji pieniądze 10 milionów. Były tam jakieś tutaj wewnętrzne kontrowersje i po wniosku pana burmistrza do pana premiera Mateusza Morawieckiego, że chce zmienić zadanie, bez problemu zmieniono zadanie i te środki, te 10 milionów złotych nie przepadły, zostały w powiecie, w mieście Kamienna Góra, tylko tam chyba z tych renowacji
Zamiast zalewu są drogi i mosty.
zamiast zalewu są drogi. Więc wniosek samorządu, że zmieniono koncepcję, błyskawiczna decyzja, to co pan premier Mateusz Morawiecki mówi. Po to dajemy środki, nie po to, żeby ścigać tych, którzy otrzymali, tylko żeby po prostu pomóc im zrealizować te inwestycje, bo my tych środków nie chcemy, żeby ktoś zwracał, tak? Chcemy, żeby one po prostu funkcjonowały i te środki no, poprawiały jakość życia mieszkańcom w gminach, w poszczególnych powiatach.
To do kiedy te pieniądze trzeba rozliczyć?
To jest program wieloletni, jeżeli się nie mylę, to chyba jest to 3 lata, a więc to jest też wyjątkowa ta sytuacja, że większość takich dotacji na zabytki to trzeba w danym roku rozliczyć. Natomiast tutaj nie ma takiego niebezpieczeństwa. Szanowni Państwo, też taką specyfiką w ogóle Polskiego Ładu jest to, że nawet składając te wnioski, nie trzeba było mieć dokumentacji. Tą dokumentację, jak ktoś ma, no to jest dobrze, a jeżeli ktoś nie ma, dostał, to on teraz ma czas, żeby tą dokumentację, mając już te zagwarantowane pieniądze, uzyskać i pozwolenia na budowę, i pozwolenia konserwatorskie, no bo tutaj się kłaniamy. Delegatura wojewódzkiego konserwatora zabytków w Jeleniej Górze jest przygotowana, bo rozmawiałem z panem kierownikiem Krzysztofem Kurkiem. Wiedzą, że czeka ich dużo pracy. Nie będzie w tym roku urlopów, albo te urlopy będą później, bo mamy świadomość tego typu, że teraz ci, którzy nie mieli dokumentacji, oni zaczynają o tą dokumentację występować. No a elementem tego pozwolenia na budowę, tak jak w każdym obiekcie zabytkowym, to musi być zgoda konserwatora zabytków. A jak powiedziałem, a lada chwila rusza jeszcze drugi nabór. I ja też się cieszę, bo to, co pan starosta mówił, tak, że jest takie rozproszenie, nie ma, że nie tylko, że Te zabytki są w każdej gminie, tak? Ale w wielu, powiedzmy, takich małych miejscowościach, gdzie oni nie mieli najmniejszych szans bez tego wsparcia takiego dedykowanego, żeby jakiś kościół czy jakiś obiekt w małej miejscowości uzyskał wsparcie, tak?
Jasne.
Dziękujemy.
Dobrze.
Dziękuję.